Czy marzysz o studiach za granicą? Londyn to miasto z niesamowitą energią i jednymi z najlepszych uniwersytetów na świecie. Jeśli tak, ten odcinek jest dla Ciebie. Zebraliśmy najważniejsze informacje o topowych uczelniach w Londynie, aby ułatwić Ci wybór tej idealnej. Zacznijmy od University College London, gdzie nowoczesna edukacja tętni życiem. Następnie mamy King's College London, który łączy tradycję z innowacyjnym podejściem. Imperial College London to prawdziwy raj dla przyszłych inżynierów i naukowców. Kolejnym liderem jest London School of Economics, niekwestionowana gwiazda w dziedzinie nauk społecznych i ekonomii. Nie zapominajmy o Queen Mary University, znanym ze swojej różnorodności i międzynarodowego charakteru. A jeśli tego mało, City University of London to centrum biznesu i mediów. Na koniec Royal Holloway zachwyca pięknym kampusem i znakomitymi programami akademickimi. Jak widzisz, każda z tych uczelni ma coś wyjątkowego do zaoferowania, a to i tak nie wszystkie nadal możliwości. Dokładnie je przeanalizuj i znajdź tę, która spełni Twoje oczekiwania. Pamiętaj, Londyn to miasto nieskończonych możliwości i niezapomnianych przeżyć. Jesteś gotowy na podbój londyńskich uczelni? Kliknij subskrybuj, a dowiesz się więcej.